Siemanko, z tej strony Jakub Amator. Przygotowania do W N B F dwa tysiące dwadzieścia sześć z siłowni plenerowej Dzik Gym dalej trwają, ale dziś nie jestem na Dzik Gym, a na placu kalistenicznym, gdzie możecie również zrobić darmowy trening. A dziś pokażę Wam, co ja robię na górę ciała. Coś innego, stawiam na różnorodność, bo najważniejsza jest zabawa i mieć fun z tego, co robicie. Zaczynamy.
A więc najpierw zacząłem od kilku serii pompek, żeby ciało złapało temperaturę. Potem rozgrzałem łopatki przed trudniejszymi ćwiczeniami. Zrobiłem klasycznie kilka podciągnięć podchwytem i nachwytem. Pierwszym ćwiczeniem, od jakiego zacząłem trening, było podciąganie australijskie. Robię je zawsze na maksa, do upadku, no plecy nabiło jak dzwon. Następnie dwie serie podciągania na kółkach gimnastycznych z rotacją, żeby lepiej zaangażować bicepsy i zawsze tutaj spinam brzuch, by sobie dodatkowo popracował. Potem zrobiłem podciąganie chwytem młotkowym w pozycji L-sit, dwa w jednym brzuch, plecy i łapy. Następnie dobiłem bicepsy na poręczy. Tą wersję można też robić na drążku, będzie trudniejsza. Pompa już fajnie weszła, co widać. Potem przeszedłem do takich pompek pikowanych, żeby zaangażować fajnie barki. No i co? Dipy, pięć serii, wszystko do upadku. Wszystkie w ogóle ćwiczenia robiłem do upadku, które widzieliście. Tutaj przetrenowałem fajnie klatę, schodzę dosyć głęboko, triceps, barki, wszystko już dobite. No i na koniec jeszcze na dobitkę weszły takie wjazdy na triceps. No i nie można zapominać oczywiście o treningu brzucha. Bo ja wiem, odkrywa się brzuch w kuchni, ale też warto go trenować, żeby też kostki były większe, żeby tam było więcej masy mięśniowej. No i żeby był silny, co da nam stabilizację. Kilka ćwiczeń, wznosy nóg do drążka, izometria, wznosy na poręczach. Tutaj widzicie dragon flagi, ta-, także ćwiczenie izometryczne, trochę trudniejsze. No i tak, to już koniec treningu. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zapraszam Was do obserwacji, to pomoże mi promować Dzik Gymy oraz się rozwijać.